Witajcie, moi widzowie. Właśnie wpadły mi w łapy świetne papiery. Świadectwo szkolne. Rok 28 czerwca 1945 rok. Świadectwo szkolne w języku niemieckim. No ale dopiero najlepsze przed nami. Niestety nagrywam to w warunkach spartańskich. Urząd Starszych Zgromadzenia Krawców dnia 3 listopada 1924 roku. Czy mi to obejmie? Obejmie mi kamera? No powinna. Zobaczcie, kurczę. Zobaczcie, kochani, jakie dokumenty. Jakie fajne dokumenty, kurczę, do mnie trafiły, do moich zbiorów. No po prostu bajeczka. Po prostu no coś pięknego. Co tu dużo mówić, kurczę. Takie świadectwa były w roku 1924. No nieźle, no nieźle, nieźle. No i przechodzimy do kolejnego. Kursa buchalteryjne, co by to nie miało być, Henryka Hankowskiego w Warszawie. 1 lipca 1924 rok. Piękne, piękne po prostu. Zobaczcie. Zobaczcie tylko na te dokumenty. To trafiłoby na śmietnik, ale trafiło na mnie i będzie to uratowane przed zniszczeniem. No dobra, kochani, łapencja. Może to oprawimy nawet. Taki mój pierwszy pomysł. Bajeczka. Łapencja i do następnego. Trzymajcie się, cześć.